A jak same dzieciaki się dogadały, bo myślę, że wejście nowych osób w życie mamy no jest czymś trudnym do, może nie tyle ogarnięcia, ale trudnym do zaakceptowania, tak.
Mhm. Do zaakceptowania na pewno, tak. Wiesz co, y, o dziwo chłopcy, to jest zabawne, ale jak im przedstawiłam Konrada, to mama, my już znamy Konrada. A ja, co? Okazało się, że oni grali już na osiedlu mecz. Więc e, przetarli już tam pierwsze te szlaki i no i jakby wiesz, no to już z górki poszło. Ja już widziałam u chłopców, że oni bardzo lubią Konrada, że go polubili.
Tak.
E, gdzieś tam z boku sobie stałam i nadsłuchiwałam, jak się dogadują. No i ja wiedziałam, że, że, że będzie dobrze i że jest dobrze. A to było dla mnie też bardzo ważne, bo jednak wiesz, no chłopcy są moimi synami, są dla mnie najważniejsi i nie wyobrażam sobie być w związku, w którym y, albo chociażby jedna ze stron nie akceptowała, tak?
Mhm. Tak.
Więc tutaj wszystko musiało zagrać.
Tak, tym bardziej, że nawet sam moment poznania, e, tutaj uniknęliście tego, bo jednak gdzieś wyszło to naturalnie, ale myślę, że jest czymś ciężkim dla dziecka do zaakceptowania, do, że ktoś nowy wchodzi w życie na stałe.
Tak. Mhm. Tak. Wiesz, y, jakby później z biegiem czasu to też nie było tak, że y, chłopcy od razu po prostu już, nie no pewnie fajnie jest super, cudownie. Oni zaakceptowali Konrada jako człowieka, bo go bardzo po prostu polubili. Ale jeden z synów moich miał mały problem na początku z tym, że y, do mnie zbliżył się inny facet, tak?
Mhm.
Bo cały czas byłam tylko dla nich, a tutaj jednak jest y, osoba, która mnie pokochała, y, przytula mnie, okazuje mi uczucia i tak dalej.
Tak.
Więc musielibyśmy przebrnąć przez to i gdzieś tam jakby mm, no, dużo rozmów e, przeprowadzić, no ale tak to bywa, y, nie jest nigdy tak kolorowo, no ale to zaprocentowało, bo teraz chłopaki są tak, taką sztamę mają, to są ziomeczki trzy i jest fajnie.
Mhm. Właśnie o to chodzi.